Jest na dziedzińcu, a więc sprawdźmy, gdzie ten dziedziniec się aktualnie znajduje. Tu widzimy, mamy odblokowaną prowincję. Dobrze, my jesteśmy w tym miejscu. A dziedziniec tutaj jest dosyć wysoki. Ja myślę, że mamy tutaj punkt obserwacyjny, który możemy sobie przy okazji odblokować, ponieważ jesteśmy naprawdę bardzo blisko. Więc no, powiem wam, że jakbyśmy go nie odblokowali, to byłoby kurczę coś, no... Czemu nie chcesz wejść wyżej? Wspinaj się. O, dobrze. Bujaliśmy się, nie mieliśmy opcji wspięcia się. No to nie przejdzie. Dobrze, odblokujemy sobie. Więc mamy inicjalizację zamku. No i musimy wrócić na dziedziniec, a przede wszystkim musimy zlokalizować nasz cel, który znajduje się właśnie w tamtym miejscu. Dobrze, wiemy, jak już tego skrytobójstwa możemy dokonać. Zejdziemy, czy nie uda nam się? Udało się, możemy schodzić niżej. Żadnych strażników tutaj nie ma na tej części. Ja nie wiem, czy tak skrytobójstwa dokonamy. On jest dosyć potężny. Tak myślałem.